Witam, witam Was na moim kanale. Teraz nagram recenzję z zwiastunu najnowszej części Gwiezdnych Wojen. E, tutaj mamy jakąś planetę, e, prawdopodobnie Tatooine, aczkolwiek dla mnie to jest mało ważne. Najważniejsze, żeby była akcja i dobra fabuła. E, w tle słyszymy głos Luke'a Skywalkera.
We've passed
Przekazaliśmy Ci swoją wiedzę, czyli mam nadzieję, że będzie grubo, że Rey będzie miała taką moc, no mam nadzieję, że większą o wiele, żeby taki jakiś tam Snoke nie mógł znowu ją pomiatać po komnacie, jak to było w ósmej części.
on all we know.
Tutaj widzimy odbudowany miecz Skywalkera.
A thousand
Masz w sobie mądrość tysiąca pokoleń. No, czyli mam nadzieję, że grubo będzie z tą mocą.
generations live in you now.
Tu blaster podobno Hana Solo.
But this is your fight.
Będziesz walczyć sama. No to nie do końca tak jest dobrze przetłumaczone, bo y, tutaj y, ona mówi, znaczy Luke mówi, że to jest twoja walka. Lecimy. Każde pokolenie ma swoją legendę. Tak. No, teraz porozmawiamy sobie trochę więcej o tym. Teraz y, mamy jakąś scenkę albo szkolenia, albo treningu, albo y, no, pierwsza potyczka z Renem. Jep. No i tu mamy jakąś planetę. Nie wiadomo jaką. Tu prawdopodobnie Yavin, bo ktoś tutaj mówił, że czerwone słońce i świątynia Jedi to jest Yavin, jakaś tam któraś. Ren walczący z, chyba z ruchem oporu, no bo z kimś innym miałby tutaj, nie wiem, tu ktoś mu spawa maskę, jakiś pewnie jego tam podwładny, yy, czyli wychodzi na to, że Ren będzie dalej po ciemnej stronie mocy całkowicie. No taki fluś to raczej nie wróci na jasną. Zresztą Yoda zawsze mówił, że jak już raz na ciemną ścieżkę wejdziesz, na, na zawsze twoim losem rządzić będzie. No i tu mamy dwa robociki, znowu B B osiem i nowy robocik mały. Podobno już nielubiany, jeszcze trochę, znaczy jeszcze, jeszcze dobrze nie, filmu nie ma, już go podobno nie lubią, to już w ogóle całkowita masakra, nie? Dobra, lecimy dalej.
Haha, i tutaj znowu mamy Lando i, i się cieszy, że znowu w nadprzestrzeni leci swoim sokołem odzyskanym od Hana Solo. No wiadomo, jak to w tych memach po mojej śmierci, nie? Czyli wszystko jasne, nie? Han Solo zginął, to Lando się cieszy. I odzyskał statek. Saga dobieg-, dobiegnie końca. No mam nadzieję, że nie dobiegnie końca. No bo y, dla mnie to te Gwiezdne Wojny mogą do końca życia nagrywać mojego i jeszcze dalej. Wszystko będę oglądał, póki nie zejdzie to na psy i nie stanie się kinem klasy B, a mam nadzieję, że się nie stanie, bo to już masakra będzie. Tu mamy jakichś truperów latających albo szturmowców, tych podobnych do czerwonych strażników. Statek podobny do Jabby, no pewnie na Tatooine. Medal, pewnie ten, co Leia dała Hanowi sobie, tak wspomina. No i tutaj rozwala mnie ta scenka trochę, no bo nie ma tutaj yy, wymienionej w obsadzie Lei, że gra w ogóle w tym filmie na Filmwebie, no chyba że ją jeszcze dodadzą, ale okej, dla mnie może być, yy, jak najwięcej jakieś niewykorzystane scenki mogą być. Zawsze będziemy z tobą, mówi Luke. No mam nadzieję, że jako duchy Jedi będą z nią i będą mogli ingerować i nie tylko Luke, tylko jeszcze Obi-Wan i jeszcze reszta, Windu, Anakin. No ale to raczej nie wiem, bo w czołówce ich nie ma, to może nie być, chociaż to może być chwyt reklamowy, żeby byśmy się nie dowiedzieli, kto tam będzie grał.
Always be with you.
Większa niespodzianka, nie? No i tu mamy jakąś planetę z resztkami Gwiazdy Śmierci, nie wiem po co ta... To, to tutaj akurat jak wysadziło tą Gwiazdę Śmierci, no to w drobny mak poszła, a tu jakieś części leżą, no dobra, no niech będzie to mało ważne w sumie.
No one's ever really gone.
Nikt nie odchodzi na dobre, czyli duchy Jedi. No i to mnie rozwaliło najbardziej dwie rzeczy. I to. No tak, śmiech najpierw Imperatora. Nie, no tego się nie spodziewałem, to na, rozwaliło, widzę, też nie jednego, ale też rozwaliło e, innych, widzę, widziałem youtuberów tutaj nagrywających e, takie recenzje z tego zwiastuna. No i w ogóle jak oglądali na żywca. Znowu Palpatine, nie? No trochę to dziwne, że znowu Palpatine, no dlaczego ten, czy tam Palpatine?
Dlaczego znowu i jak? I po co? No w sumie fajnie. Super, że tam no, wraca, no jakaś ta postać była tam taka mroczna, no czyli trzeba ją zarypać tak do końca. Widać, nie zarypało się jej do końca. No tylko dlaczego, jak to zrobią? Czy to klon, czy to jakiś, czy jakaś projekcja mocy znowu, czy, czy, czy to też świetlista postać będzie? No mam nadzieję, że tylko Jedi mogą, jak to do tej pory było, wrócić jako świetliste postacie. No ciemna strony, strona nie powinna wracać. No to mnie rozpierniczyło na maksa. Mam nadzieję, że też wyjaśni się, jak, co, kto, kim był Snoke w ogóle, czy to był uczeń, uczeń właśnie jakiś ukryty tego imperatora, czy co tam to było. Nie wiem, ma, mam nadzieję, że się dowiemy. Ale tak powiem szczerze, no jak tak z obserwacji z filmu, bo tylko filmy oglądam, Snoke mi się wydawało, że miał większą moc od imperatora, zwłaszcza po tej scence, jak motał tą Rey po komnacie i jak strzelił z tymi błyskawicami z palcem w dupie, powiedzmy sobie szczerze, wtedy w tego Rena. Także no trochę tutaj, jeżeli Palpatine wróci, mam nadzieję, że pokażą jakąś większą jego moc, bo dla mnie to Snoke był najsilniejszy jak do tej pory. No, tylko dał się tam pociąć, na, przeciąć na pół, to to w ogóle tam, no ale to już nie ta bajka. Najwyraźniej ciemna strona mocy nie widzi jasnej strony, a przez chwilę chyba tam Ren coś tam balansował między stronami. No i ten tytuł, The Rise of Skywalker, Powstanie Skywalkera. Co to w ogóle ma być? Co to jest w ogóle? Jak powstanie Skywalkera? Ja rozumiem, niepotrzebnie go też uśmiercili, to jest raz, ale kogo to jest w końcu saga? Rey czy Skywalkera? Pierwsze od, od jeden trzy Anakin, od cztery sześć Luke, od siedem do dziewięć powinna być Rey. No a tutaj takie pomieszane trochę powstanie Skywalkera znowu, no okej, no nie podobało nam się, że zginął, może y, wrócili, że on jednak powstanie, wróci i będzie ingerował, jednak będzie mógł i nie tylko on, i jeszcze tam Obi-Wan i inni.
Yy, tylko że dziwne to taki, ten tytuł powinien być w czwartej części, w siódmej, ale nie w ósmej, nie? No trochę to dziwne takie jest, że to tak jakby saga w ogóle miała się nie skończyć, no bo jak powstaje, to, to znaczy, że będzie dalej wszystko. No fajnie, że się może nie skończy, ale tytuły są moim zdaniem pomieszane. Tak czy owak, no dla mnie to Gwiezdne Wojny zawsze będą zajebiste i mogą się nazywać jak się nazywają, tylko aby było jakoś y, fabularnie i, i, i jakaś akcja i efekty, żeby zawsze było, a nie tak jak już mówiłem w jakichś tam tanich produkcjach klasy B, C i innej tam. No, w sumie tyle chyba chciałem, no to tutaj najbardziej mi rozwaliły ten śmiech Palpatina i ten tytuł. I co jeszcze bym tutaj mógł dodać? No tam jeszcze aktor po tym wyszedł i to już całkowicie utwierdziło w przekonaniu, że ten aktor, co gra Imperatora, wyszedł po tej premierze tego zwiastunu i mówi, prawdopodobnie on to powiedział, puszczamy od, od nowa. Jeszcze raz chyba, no nie? Ten trailer, nie? No i to tak wszyscy się cieszyli, że on jednak wróci. Już było wiadomo, nie? No spoko, nie? Spoko, mam nadzieję, że to zrobią zajebiście jakoś, żeby znowu nas tutaj fanów nie podzielić. Chociaż ja zawsze mi się podobało, także nie psioczyłem na te części, jest super. Także pamiętajcie, nie lekceważcie ciemnej strony mocy i niech moc będzie z wami. Na razie. I na koniec może jeszcze moja przybliżona reakcja na podtytuł Gwiezdnych Wojen.